Hej, hej, hej! Witam was wszystkich, moi mili, z tej strony Caldern. Wracamy do gry Prince of Persia: The Sands of Time.
Spróbuj to dźwignąć.
E, jak widzicie, e, skończyliśmy w jakimś dużym pomieszczeniu, mm, w którym wybiłem mopki, ale o tym za chwilę i kontynuacja zaraz, mm, ponieważ najpierw e, chcę powiedzieć wam, że... Znaczy dwie rzeczy, tak. Po pierwsze, przepraszam za to, że odcinek e, dostaniecie prawdopodobnie dosyć późno, ale em, mam dosyć mm, dziwne chwilowo godziny pracy. Tak, e, znalazłem robotę. Miałem zrobić o tym filmik informacyjny, ale pewnie zrobię go za jakiś czas, więc, <clears throat> więc e, spokojna głowa. Mm, tak, tak więc mam dosyć dziwne godziny pracy i przez na pewien czas będę chwilowo kończył pracę około godziny szesnastej, może po szesnastej, dlatego nim wrócę do domu. <clears throat> E, trochę czasu minie, więc będziecie musieli mi wybaczyć, że niektóre odcinki będą mm, dosyć późno się ukazywały. <clears throat> Dalej. Mm, jeśli chodzi o następną, mm, następny projekt, który planuję rozpocząć po e, właśnie Prince of Persia, <clears throat> nie będzie to nic innego jak kolejny R P G, którego również od dawna chciałem nakręcić i zrobić, rzecz jasna. Przy rozpoczynaniu fa-, na-, nagrywania Fallouta wspominałem, że moja przygoda z R P G-ami zaczęła się od dwóch gier, mianowicie między innymi od Fallouta i drugą grą był Baldur's Gate, którego to właśnie, e, będę nagrywał po Prince of Persia. Oczywiście będzie to Baldur's Gate ups, w edycji rozszerzonej, którego już sobie dzisiaj zakupiłem, jako że dzisiaj bodajże była jego premiera. <clears throat> Tak więc y, dokładnie już wiecie, co po Prince of Persia będzie. Musicie wykazać się cierpliwością teraz, nim go zacznę, oraz ci, którzy, którym może się to nie spodobać, no wybaczcie mi, ale, <clears throat> ale czekałem. Ba- Baldur's Gate'a od bardzo dawno chciałem nagrać, tylko że czekałem właśnie na e, tą edycję Enhanced, więc Enhanced Edition, edycję rozszerzoną, czy coś takiego. <clears throat> Co tam z panowie z e, Bumdog, czy coś takiego? Chyba tak to studio się nazywa. Wy, wymyślili nowego, jak poprawili <clears throat> starego Baldur's Gate'a, no to dowiemy się niedługo.
Gdzie my jesteśmy?
To było zo super.
A w tej chwili skupmy się już na Prince of Persia, tak jak mówiłem. O, dźwięk wskazuje już od razu, że jest tu kolejna chmura z piaskiem. Jeszcze jedna i zdobędziemy następny zbiornik na piasek, który będziemy mogli wykorzystywać do cofania czasu. Trzeba się zająć jeszcze kilkoma oponentami, typkami z młotami. Aj, won! Ła! Za dużo ich i w takim miejscu jeszcze.
Przepraszam.
Super, jeszcze Fara <clears throat> mnie trafiła. No, nie mogę wykonać... O, dokładnie o to mi chodziło, odbicie od ściany. Trochę późno. Kolejny zapis gry nam się odblokował. Dosyć szybko, zważywszy na to, że przed chwilą <clears throat> był jeden z zapisów. I dwadzieścia osiem procent gry za nami. Dosyć szybko nam podskoczył te cztery procent.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Trzeba to przyznać. <clears throat> Ale cóż,
Jesteś cały?
Tak.
ci, dla których wiadomość o kręceniu Baldur's Gate'a jest dobrą wiadomością, no, ucieszą się na fakt, że dosyć szybko, wow, że dosyć szybko Prince of Persia zostanie skończona.
Potem po zakończeniu Baldur's Gate'a prawdopodobnie wezmę się za kontynuowanie Prince of Persia. Niestety nie wiem, jak długo <clears throat> zajmie mi przechodzenie Baldur's Gate'a, zważywszy na to, że twórcy e, dodali nowy content, który nie wiem, e, ile dodatkowej rozgrywki wnosi. Wszystko okaże się w praniu.
Udało ci się! Ptaki. Ciekawe, jak przetrwały na pustyni.
Nie wydaje mi się, żeby przeżyły.
Dokładnie. Niestety piaski czasu nie oszczędziły również ptaków, z którymi to musimy się rozprawić. No. Chyba jeszcze nie do końca pozbyliśmy się wszystkich. Dokładnie. Jeszcze jakiś? Jest jeszcze jeden. Dobra, jeszcze, jeszcze gdzieś się chowa. Takie ułożenie kamery było, że nie mogłem w ogóle spojrzeć się do góry. Tak jak mówiłem na początku nagrywania, kamera niekiedy strasznie potrafi mi działać na nerwy w tej grze.
Patrz, szczelina!
Ona powinna wyjść w tym miejscu i otworzyć nam dalsze przejście. Dokładnie.
No i jestem! Pociągnę za dźwignię. Tu jest następna szczelina. Zobaczę, dokąd prowadzi.
Otworzyła nam wejście do ogrodu, ponieważ to był ogród.
Osławiona menażeria Azad. Duma i radość sułtana. Jeden z cudów świata. Od dziecka śniłem i marzyłem, by ją zobaczyć na własne oczy. A teraz to było miejsce zbrodni. Opuszczona ruina, zniszczona przez piaski czasu.
Tu jestem!
No cóż, jak dla mnie nie wygląda na cud świata, ale co kto lubi. Doskoczysz, doskoczysz, bo jak żeby inaczej, spróbowałbyś tylko nie. Dobra, jesteśmy troszkę wyżej, teraz musimy znaleźć przejście dalej. O, voila. Dobra, złap się tego. Odkręć się i hopsa. I jeszcze raz. I przed siebie. Pięknie, jestem z ciebie dumny, książę. Tym razem mamy drabinkę, więc nie musimy jak małpa skakać.
Chyba jeszcze je raz. Dokładnie. Przesunąć się w lewo. I już widzimy wyjście. Prowizoryczne wyjście. Okej, to tym razem tak, tak i hop przed siebie. Jest dobrze, jest dobrze. Ops. <clears throat> Schowaj broń, nie o to mi chodziło.
Właśnie zobaczyłam, jak się otwierają drzwi.
No i dobra, dalsze przejście stoi przed nami otworem, tak samo jak i nowy zapis. O, jak widzimy, z wizji przyszłości księcia powinna czekać śmierć. No ale tutaj możecie zobaczyć, że mm, procenty w ogóle nam się nie ruszyły. Nadal jest dwadzieścia osiem procent rozgrywki.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
No ale właśnie często tak bywa, że na ogół co dwa procent skaczą e, procenty przy zapisie, ale bywa tak, że skoczą, skaczą po cztery bądź wcale, więc... No dobra, co, co? Chyba w ten sposób, dokładnie. Odkręcamy się i skaczemy. Voila. Do czego służy tylko ta dźwignia? No właśnie.
Dzięki!
Po to, żeby wysunąć drabinkę i ona ma z górki. Nie musi skakać jak małpa. W końcu to my tu jesteśmy od czarnej roboty. Brudnej roboty, przepraszam.
Jeśli do tej pory wierzyłeś w to, co mówiłem, to może uwierzysz również, jeżeli ci powiem, że gdy przechodziliśmy przez te ruiny, coraz bardziej coś ciągnęło mnie ku dziewczynie, która szła ze mną. Rozsądek kazał mi nie ufać jej, bo miała dobry powód, by mnie nienawidzić. Ale dała się poznać jako lojalny koń. I przyznaję, byłem wdzięczny za towarzystwo kogoś z krwi i kości. Kogoś takiego już nie.
Dobra, książę sobie nieco... Mm, jakby to powiedzieć, pogadał.
Nie mogę dosięgnąć.
A my w tym czasie pokonaliśmy skarabeusze. O ile dobrze pamiętam, żeby uruchomić dźwignię, trzeba najpierw wskoczyć w to miejsce, pozbyć się beczek, po ścianie i na dźwignię.
Co?
Jesteś cały?
Nic mi nie jest, dzięki.
Jest kolejny, kolejna chmura piasku. I tak jak mówiłem, zbiornik. Dostaliśmy nowy zbiornik z piaskiem. A tymczasem przesuniemy skrzynię, żeby ona mogła pełznąć do
Cudownie. Ble. Fuj. Hej! Tu nie ma drzwi.
Stań na tej płycie naciskowej, dobrze?
kolejnej, nie wiem jak nazwać, pomieszczenia? No mo, można tak nazwać. Dzięki temu otworzyła nam dalsze przejście. Ona się prześlizgnie szczelinami.
A ja to niby jak mam przejść?
Nie wiem! Możesz prześlizgnąć się przez szczelinę albo coś?
No, czeka nas kolejne wyzwanie czasowe. Już poznaję po tej dźwigni. Daleko nie jest. Ale nie wiem, jak dobrze mi z tym pójdzie. Ła! Przedobrzyłem. Jeszcze raz. Uj, coś wolno idzie. Aj, w, ta, w ten sposób nigdy tego nie przejdziemy. Lepiej cofnąć do początku. Tylko zużyliśmy strasznie dużo piasku.
Tu jestem.
<clears throat> Dawaj, dawaj. Aj. No nie no, piasek nam się kończy, nie podoba mi się to. Szybciej, szybciej.
Wrota się zamykają. Szybko!
Co ty nie powiesz? Hop, w ten sposób tego nie załatwimy, a skończył mi się piasek. I ja nie pamiętam, jak to przejść.
O nie!
No i koniec. Po ptakach.
To nie miało miejsca.
A ja to niby jak mam przejść?
Powtarzamy, tylko od tego momentu.
Nie wiem! Możesz prześlizgnąć się przez szczelinę albo coś?
Na szczęście nie jest tak tragicznie, tylko nie wiem, co z tymi kolcami zrobić. Całkowicie nie pamiętam, jak je przejść. Cóż, będziemy próbowali.
Dobra, tym razem poszło o niebo lepiej.
Wrota się zamykają! Szybko!
Dobra. Się zamykają, no co ty nie powiesz? Wow, wow, myślałem, że spowolnienie czasu coś da. Nieważne.
Jesteś cały?
Nic mi nie jest, dzięki.
Udało ci się!
Na szczęście mieliśmy wystarczająco punktów, wystarczająco dużo punktów zdrowia, żeby przeżyć jedno uderzenie kolców i przeturlać się za przejście, więc nie jest tak źle. Gdzieś tu powinno być źródełko bądź woda, dzięki której wyleczymy sobie zdrowie, co też by nam się bardzo przydało.
Poczekam tutaj.
No, jeszcze wyżej, jeszcze, jeszcze. Odkręcamy się i skaczemy. A, i tym razem ptaki. Cholerstwa jedne. Jeszcze jeden. Przez nie mogę zginąć. W każdym bądź razie, jak na razie jeszcze odwlekliśmy naszą śmierć. Widzę wodę, więc nie jest źle. Oby tam dotrwać tylko. Kolejna chmura piasku. Dobra, wczłapujemy się, wczłapujemy. Hops. Oby tylko nas ptaki nie zaatakowały, gdy będziemy się wspinali. Tego najbardziej się boję. Jest woda. Na szczęście wody nie trzeba żłopać ze źródełka. No, jesteśmy dosyć bezpieczni w tej chwili. W tym miejscu cały czas na bloku. Na szczęście one są jednostrzałowe, tak więc po chwili zdychają. Wystarczy jeden cios.
Ups, nie tak. O, w ten sposób. No i dobra, chyba w tej chwili jesteśmy na razie bezpieczni. Wszelcy oponenci raczej zginęli. No i po-, nie pozostaje nam nic innego, jak przekręcić dźwignię dookoła, która otworzy nam przejście do dalszej części pałacu.
Chodź!
Chodź, chodź, łatwo ci mówić, chodź. Tylko jak ja wrócę, już widzę. Voila. Chyba nadal po ścianie trzeba biec. Dokładnie. Wchodzimy dalej. Do kogo mierzysz?
Skarabeusze!
Aha, do skarabeuszy. Się zaraz z nimi rozprawimy. I pędzimy dalej. O, jest źródełko nawet. A, i kolejne skarabeusze.
Ostrożnie!
No jestem ostrożny tak, jak tylko się da. Dobra, udało się. Wrócę jeszcze na chwilę do tego źródełka, skoro jestem blisko i skorzystam. No dobra, ruszamy dalej. Korytarz. Mgła. Tak mi się wydaje, że to mgła, bądź kurz. Więc ograniczoną mamy widoczność. Aha, dobra, kojarzę już. Łaźnie.
Łaźnie.
O. Oczywiście rozprawimy się na początek z oponentami.
Tak, ich niestety nie możemy od razu ze sztyletu dobijać. Zapewne to jeszcze nie wszyscy. No, jeszcze nie, na pewno. Gdyby byli to już wszyscy, byłaby znana scena, tak książę chowa broń. Aj.
Pomocy!
Gdzie ty potrzebujesz pomocy? Z jednym typkiem sobie nie radzisz. Aj, głupia pizdo. Kurde, dużo ich tu jeszcze? Z tego co pamiętam, walka w łaźni była dość długa. Może człowieka zdenerwować.
Pomocy!
No i ładnie. Biegniemy do zapisu.
Nie rozumiesz, prawda?
I zapisujemy. Ciekawe, czy jakieś procenty skoczyły. Tak, trzydzieści trzy procent gry za nami.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Ale sądzę, że w tym miejscu się roz-, z wami
Wszystko w porządku.
Wiem.
rozstanę. Komentujcie, subskrybujcie, mm, wypowiadajcie się. E, zawsze chętnie podejmę jakąś konstruktywną rozmowę. Mm, czekajcie rzecz jasna na Baldur's Gate'a. I cóż, do usłyszenia niedługo, niebawem, w następnych, e, odcinkach, e, moich projektów. Na razie i do usłyszenia. Hej!